Kryształowe czaszki Majów. Czy są starożytnym artefaktem, oszustwem czy klątwą pozostawioną przez zaginioną cywilizację? 13 perfekcyjnie wykonanych czaszek z czystego kwarcu, których pochodzenie od 100 lat nie daje naukowcom spokoju. Niektórzy twierdzą, że mają one nadprzyrodzone moce. Inni uważają, że są to największe archeologiczne fałszerstwa. Kto je stworzył i dlaczego? Dziś odkryjemy sekrety najbardziej tajemniczych artefaktów starożytnego świata. Wyobraź sobie muzeum. W oknie znajduje się czaszka, przezroczysta, wykonana z najczystszego kwarcu. Idealnie ukształtowana, pełnowymiarowa, doskonale wypolerowana. Brak śladów obróbki nowoczesnymi narzędziami. Żadnych odprysków, spawów, kropel kleju. Po prostu czaszka. Jakby wyrosła, a nie została wyrzeźbiona. Obok znajduje się tabliczka. Kultura Majów. Starożytny artefakt. Kryształowa czaszka. Podchodzisz bliżej i masz wrażenie, że spogląda wprost na ciebie. Jakby coś wiedział. Albo pamięta. I tak rozpoczęła się jedna z najbardziej tajemniczych historii archeologicznych XX wieku. Historia, która splata ze sobą tajne ekspedycje, głupie artefakty, mistyków, nazistów, hollywoodzkich reżyserów, szamanów i wielkie oszustwo stulecia. Jeśli to wszystko jest kłamstwem, więc czym one są? Kryształowymi czaszkami. Dowód starożytnej wiedzy, obce sygnały nawigacyjne, fałszerstwem dla chwały, a może czymś, na co nie jesteśmy jeszcze gotowi? Wszystko zaczęło się w 1924 roku. Odkrywca i poszukiwacz przygód o imieniu Frederick Albert Mitchell-Hedges prowadził wykopaliska w Belize, w starożytnym mieście Majów Lubaantun. Była z nim jego adoptowana córka, Anna Mitchell-Hedges, która miała wówczas 17 lat. Według legendy to właśnie ona odkryła pierwszą z kryształowych czaszek. Było to w przeddzień jej urodzin. W ruinach jednej ze świątyń, spod przewróconej płyty, podobno widziała migotanie. Kiedy archeolodzy uprzątnęli gruz, znaleźli doskonale wyrzeźbioną czaszkę z litego kawałka kryształu górskiego. Żadnych narzędzi, żadnych szwów. Ważyła prawie 5 kilogramów. Co najlepsze, czaszka miała wbudowany do system soczewek.
przez który światło mogło być wzmacniane. Czaszka dosłownie świeciła od wewnątrz. Mitchell-Hedges nazwał ją czaszką zagłady i twierdził, że artefakt był starszy niż egipskie piramidy i niemożliwy do wyprodukowania ani w przeszłości, ani w teraźniejszości. Do dnia dzisiejszego znanych jest 13 kryształowych czaszek, przechowywanych w różnych muzeach i prywatnych kolekcjach. Najbardziej znane z nich to czaszka Mitchell-Hedges, będąca obecnie w posiadaniu jej potomków, czaszka paryska z kolekcji Musée de l'Homme, londyńska czaszka, znajdująca się w Muzeum Brytyjskim, Smithsonian Skull, podarowana Instytutowi Smithsonian w USA. Kilka innych znajduje się w rękach prywatnych, których pochodzenie wciąż nie jest udokumentowane. Co zaskakujące, wszystkie te czaszki różnią się rozmiarem, gęstością materiału, przezroczystością i stopniem przetworzenia. Niektóre są anatomicznie dokładne, inne są prymitywnie wyrzeźbione. Niektóre są wykonane z kryształu górskiego, inne są wykonane z kwarcu, awenturynu, a nawet obsydianu. Sugeruje to, że mają różne pochodzenie, ale wszystkie mają jedną wspólną cechę. Brak śladów narzędzi. Tory. Tylko mistyczna, przerażająca gładkość. Ale czy naprawdę pochodzą z Mezoameryki? W tym właśnie tkwi paradoks. W żadnym oficjalnym raporcie archeologicznym, w żadnym tu oficjalnym tekście Majów, w żadnym tu kompleksie świątynnym, w żadnych konscenach na stelach nie ma ani jednej wzmianki o kryształowej czaszce. Czady. Tak, Majowie używali symboliki śmierci. Tak, deifikowali czaszki, odprawiali rytuały ofiarne, czaszki z bazaltu, kości, drewna. Ale Haruś nie z kryształu. Co więcej, Majowie nie mieli narzędzi zdolnych do obróbki kwarcu o takiej gęstości z taką precyzją. Potwierdzają to nawet sceptyczni archeolodzy. Co nasuwa pytanie? Jeśli Majowie ich nie zrobili, to kto? I tu robi się ciekawie. Istnieją trzy główne hipotezy na temat pochodzenia kryształowych czaszek. Pierwsza to autentyczność i pozaziemska interwencja. Zwolennicy tej wersji, w tym wielu współczesnych ezoteryków, szamanów, a nawet fizyków, twierdzą, że czaszki są artefaktami pozostawionymi przez wysoce zaawansowane cywilizacje, albo poprzedzające Ziemian, albo obce istoty.
Wskazują na doskonałą geometrię soczewek wewnątrz niektórych czaszek, brak śladów instrumentalnych, niewyjaśnione efekty, zmiany temperatury, błyski światła, odczucia ciśnienia i, co najważniejsze, podobna symbolika. Pomimo różnic geograficznych. Zwolennicy tej teorii twierdzą, że czaszki są składnikami informacji. Czymś w rodzaju starożytnego pendrive'a. Legenda mówi, że gdy 13 czaszek zostanie połączonych, ludzkość na tataku uzyska dostęp do starożytnej wiedzy lub zostanie ostrzeżona przed niebezpieczeństwem. Większość naukowych archeologów podpisuje się pod tą hipotezą. Uważają oni, że kryształowe czaszki są podróbkami wykonanymi w Europie, prawdopodobnie we Francji lub Niemczech, tam pod koniec XIX wieku. Dlaczego? Ponieważ to właśnie w tym okresie w Europie nastąpił wzrost zainteresowania mistycyzmem, egiptologią, kulturami mezoamerykańskimi. Bazary w Meksyku i Paryżu zostały zalane fałszywymi artefaktami. Warsztaty kwarcowe w Niemczech były w stanie rzeźbić takie przedmioty z precyzją przypominającą klejnoty. I jeśli nie szukać śladów narzędzi, to mogłyby uchodzić za antyczne. Niektórzy badacze sugerują, że część czaszek mogła być rzeczywiście wykonana przez starożytnych, choć nie przez Majów, przy użyciu bardziej szorstkich technik polerowania piaskiem, kością, wodą. Ale potem, w XIX-XX wieku, te czaszki zostały odrestaurowane, wypolerowane, ulepszone, szukając sensacji. Oznacza to, że czaszka jest prawdziwa, a jej doskonałość jest wynikiem ludzkiego pragnienia uczynienia cudu ze znaleziska. Co mówią eksperymenty? Na początku XXI wieku British Museum i Smithsonian Institution przeprowadziły niezależne badania kryształowych czaszek znajdujących się w ich kolekcjach. Kluczowe pytanie brzmiało: czy te czaszki naprawdę zostały wykonane w starożytności, czy też było to zręczne fałszerstwo? Wyniki były oszałamiające. Korzystając z mikroskopów elektronowych i skanowania laserowego, naukowcy odkryli, że powierzchnia większości czaszek posiada ślady obróbki charakterystyczne dla materiałów ściernych z XIX i XX wieku. Niektóre elementy geometrii zostały stworzone za pomocą narzędzi obrotowych, które nie istniały w czasach Majów. Cechy rzeźbienia zbiegły się z technikami obróbki kamienia w niemieckich fabrykach z XIX wieku, zwłaszcza w okolicach Idar-Oberstein, centrum przetwarzania kwarcu.
Wniosek? Czaszki zostały wykonane w nowych czasach. Być może nawet w XX wieku. Czy to wszystko jest mistyfikacją? To nie takie proste. Najsłynniejsza i najbardziej tajemnicza ze wszystkich, czaszka Mitchell-Hedges nie została przekazana do żadnego muzeum. Jest własnością prywatną. Oznacza to, że nikt nie może jej badać bez zgody rodziny. Jej właścicielka, córka Anne, a później jej następca Bill Homan, odmówiła udziału w niezależnych badaniach. Homan argumentował, że jakiekolwiek badania to spam, profanacja i że czaszka wybiera, z kim chce pracować. Niemniej jednak ograniczone testy zostały przeprowadzone w latach 90. przez Hewlett Packard. Wykazały one, że czaszka, stworzona z pojedynczego kawałka podwójnie załamanego kwarcu, posiada system soczewek i pryzmatów osadzonych wewnątrz czaszki w celu wzmocnienia i skupienia światła. Środek ciężkości jest idealnie rozłożony. Pomimo ręcznie wykonanego charakteru pracy, HP zauważyło jednak, nie mają wyjaśnienia, jak coś takiego mogło zostać wyrzeźbione bez użycia nowoczesnych narzędzi. Czy to możliwe, że ta czaszka jest prawdziwa? A może jest to po prostu najbardziej udane fałszerstwo? Zwolennicy teorii o mistycznych właściwościach czaszek podają jeszcze inne argumenty. W wielu rdzennych kulturach Ameryki Środkowej czaszka jest świętym symbolem. Jest kojarzona z zaświatami, z poświęceniem, z odrodzeniem. Aztekowie mieli nawet boga czaszki, Mictlantecuhtli, pana zaświatów. A wiele tradycji zarejestrowanych już w XX wieku wspomina o przezroczystych czaszkach, które mówią. Szamani Majów z Gwatemali mówili o narzędziach pamięci, które były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Żaden z nich nie wspominał jednak o kwarcu, a jedynie o kościach i ceramice. Niemniej jednak, gdy szamanom pokazywano kryształowe czaszki, niektórzy z nich wpadali w trans. Inni odmawiali dotykania, mówiąc, jest w tym duch, ale nie pochodzi od nas. Więc czyj to był duch? Kryształowe czaszki stały się naprawdę znane opinii publicznej dzięki pseudodokumentom, dwudziestowiecznym powieściom i komiksom, filmowi Indiana Jones i Królestwo Kryształowej Czaszki, 2008 rok. To właśnie po premierze tego filmu zainteresowanie czaszkami wzrosło dziesięciokrotnie.
W Meksyku pojawiły się sklepy z pamiątkami sprzedające szklane czaszki oparte na technologii Majów. W Stanach Zjednoczonych odbywały się nawet ceremonie aktywacji czaszek. Krytycy podkreślają jednak, wszystko to jest komercyjną mitologią. Jeśli więc czaszki są fałszywe, dlaczego ABNs działają? Dlaczego ludzie czują energię? Dlaczego szamani wpadają w trans? Istnieją dwie teorie. Pierwszą z nich jest efekt wiary. Ludzki umysł ma tendencję do przypisywania symbolicznego znaczenia obiektowi. Jeśli wierzysz, że czaszka jest starożytna, staje się ona starożytna w twojej percepcji. Drugim jest to, że przedmiot niesie ze sobą ładunek, niezależnie od daty jego powstania. To nie czas określa moc symbolu. To energia, którą w niego wkładamy. A jeśli to prawda? Wśród wszystkich wersji jedna jest szczególnie fascynująca. Uważa się, że kiedyś istniało 13 kryształowych czaszek, z których każda zawierała fragment wiedzy. Jedną z nich była struktura czasu, druga pamięć rasy, trzecia kontrola energii, pozostałe tajemnice pochodzenia, przestrzeni, materii. Kiedy wszystkie czaszki zostaną zebrane w jednym miejscu, w odpowiednich warunkach, prawda zostanie ujawniona. Albo katastrofa. Brzmi to jak bajka, ale oto dziwna rzecz. 13 czaszek rzeczywiście zostało odkrytych, a ich kopie znajdują się obecnie w muzeach i kolekcjach na całym świecie. Nie można ich połączyć. Nigdy nie zostały połączone, a każdy, kto próbował, został wyśmiany. Albo umarł w wyniku wypadku. Zbyt wygodne dla fikcji? Albo zbyt dziwne, by być wypadkiem. Dokąd to zmierza? Co jeśli kryształowe czaszki nie są źródłem starożytnej wiedzy, ale lustrem, w które patrzymy? Szukamy w nich wiadomości, ale widzimy nasze własne lęki, marzenia i wątpliwości. Nazywamy je mistycznymi, ponieważ nie chcemy wierzyć w podróbkę. Mamy nadzieję na starożytną tajemnicę, ponieważ ma ona więcej sensu niż pamiątka z londyńskiego targu staroci. I może to jest ich prawdziwa siła, ponieważ działają.
Nawet jeśli zostały zrobione wczoraj, nawet jeśli zostały wyrzeźbione w niemieckiej fabryce, nawet jeśli to tylko gra aktorska. Działają, ponieważ uruchamiają w nas starożytne mechanizmy, budzą archetyp, sięgają do strachu przed śmiercią, pamięci o rodzinie, wizerunku czaszki, odwiecznego symbolu przemiany, poświęcenia, ducha. Może prawda nie leży w tym, kto je stworzył. Chodzi o to, dlaczego chcemy, aby były prawdziwe. Podczas gdy naukowcy się spierają, czaszki nadal żyją. W Brazylii istnieje wioska, w której czaszka jest uważana za strażnika deszczu. W Kanadzie grupa uzdrowicieli używa kwarcowej czaszki do przeprogramowania pamięci. W Peru szamani, którzy twierdzą, że widzą w nich sny przodków. W Europie kolekcjonerzy, którzy zamykają czaszki w sejfach przed promieniowaniem. W Londynie istnieje zamknięty klub badaczy czaszek, który obejmuje ezoteryków, matematyków, psychologów, a nawet byłego pracownika NASA. Próbują oni rozszyfrować kształt, wierząc, że prawa wszechświata są zakodowane w proporcjach czaszki. Jak dotąd nikt nie udowodnił, że jest inaczej. Niektórzy są przekonani, że kryształowe czaszki niosą ze sobą klątwę. Człowiek, który jako pierwszy wystawił jedną z czaszek w muzeum, zmarł 2 tygodnie później. Kolekcjoner w Szwajcarii. Oślepł na jedno oko. Po spędzeniu nocy z czaszką w swojej sypialni. Francuski jubiler próbujący wykonać replikę czaszki rzucił się pod pociąg, zostawiając notatkę. On patrzy. On oddycha. Oczywiście to wszystko są zbiegi okoliczności. Być może. A może manifestacja mocy, nad którą nie mamy kontroli. Ponieważ jeśli symbol zyskuje moc, staje się żywy. Kilka lat temu w archiwach niemieckiego muzeum znaleziono dokument. Stwierdzał on, że w 1923 roku, na krótko przed odkryciem czaszki Mitchella Hedgesa, anonimowy kolekcjoner z Frankfurtu zlecił produkcję świecącej czaszki wykonanej z kwarcu zgodnie z anatomicznymi proporcjami. To mógł być zbieg okoliczności. Ale w tym samym archiwum załączono zdjęcie czaszki, niemal identycznej z czaszką Anny, tylko bez soczewek. Co jeśli znalezisko w Belize było ustawką? Co jeśli czaszka została tam przywieziona z wyprzedzeniem, aby wywrzeć wpływ? Dlaczego? Aby stworzyć nowoczesny mit.
Aby świat uwierzył w tajemnicę godną starożytnych bogów. I aby nigdy nie szukać prawdy, ponieważ wiara jest silniejsza niż wiedza. Więc czy to jest fałszywe? A może najgenialniejsze dzieło sztuki XX wieku tam, w którym mit jest silniejszy od materii, AWNS, witryna sklepowa. Światło, cisza, kryształowa czaszka leży i patrzy. Nic nie mówi, ale możesz to poczuć. On wie, że na niego patrzysz. Nie odpowiada, ponieważ pytanie jest zbyt głębokie. Jest pusty, ale w nim jest wszystko. Śmierć, pamięć, forma, symbol, nieskończoność. To może być żart. Albo może to być ostatni list z głębi przeszłości, którego jeszcze nie rozszyfrowaliśmy. Czym więc są kryształowe czaszki? Podróbką z XIX wieku? Sekretnym dziedzictwem obcej cywilizacji? Oszustwem żądnego przygód archeologa? A może najtrwalszym mitem XX wieku? Może wszystkie naraz, a może żadne z nich. Ale jedno jest pewne. Oni nadal mają na nas wpływ. Wciąż tu są. Wciąż tu są. Dziękujemy za obejrzenie do końca. Udostępnij ten film i napisz w komentarzach. Czy odważyłbyś się spojrzeć w kryształową czaszkę i zakwestionować swoje przeznaczenie?